Dobrze. Jeszcze tutaj jest gdzieś, ja idę ich zaprosić. Gdzieś poszli.
Na papierosa.
Kamil nie pali. Pali?
Kamil pali? O ja ci. To razem z uczniami tam chyba koło garaży. Nie,
Nagranie. Nie ma spraw różnych. Nie ma. Już zapraszam wszystkich na salę posiedzeń. Na wniosek pana burmistrza gminy i miasta Gryfów Śląski otwieram nadzwyczajną sesję Rady Miejskiej Gminy Gryfów Śląski. Chciałbym powitać wszystkich obecnych radnych, pana burmistrza wraz z panem sekretarzem i z panem skarbnikiem. W dniu dzisiejszym całość obrad zgodnie z przepisami prawa prowadzona będzie w wersji elektronicznej oraz transmitowana online w internecie. Proszę radnych o elektroniczne zgłoszenie obecności w programie e-sesja w opcji kworum. Czekamy jeszcze na... Stwierdzam, że w sesji uczestniczy 15 radnych, co stanowi kworum. To też obrady są prawomocne. Rada może obradować i podejmować uchwały. Porządek obrad opublikowany w programie e-sesja. Czy któryś z radnych ma wniosek co do porządku obrad? Nie widzę, w związku z tym przystępujemy do jego realizacji. Punkt trzeci porządku obrad. Podjęcie uchwał. Projekt uchwały numer 87 w sprawie udzielenia pomocy finansowej dla powiatu lubeckiego w związku z dojazdami autobusowymi. Przystępujemy. Czy któryś z radnych ma uwagi odnośnie i zapytania odnośnie tej uchwały?
Uchwała dotyczy dofinansowania do przejazdu linii autobusowej Gryfów, Ubocze, Rząsiny, Wolbromów, Lwówek Śląski z powrotem na okres roku 2020. Linia autobusowa będzie kursowała w dni robocze. Całość projektu uchwały dostępna jest elektronicznie w programie e-sesja. Omówiona, nie zgłoszono uwag, w związku z tym przystępujemy do głosowania nad przyjęciem projektu nr 87. Proszę radnych o elektroniczne oddanie głosu. Kto jest za, kto jest przeciw, kto wstrzymał się od głosu. Czekamy jeszcze. Za przyjęciem uchwały głosowało 15 radnych, 0 radnych było przeciw, 0 wstrzymało się od głosu. W związku z tym uchwała została przyjęta. To była jedna uchwała odnośnie tego porządku obrad. W związku z tym zamykam sesję nadzwyczajną, a wszystkim radnym dziękuję za obecność.